Cześć, siemano, jestem Davczo i witam was w ostatnim odcinku eliminacji do Mistrzostw Świata. Dzisiaj przed nami dwa kluczowe spotkania, no ale zanim zaczniemy, chciałbym wam pokazać zmiany, jakie zaszły od ostatniego odcinka. No i wydarzyło się dużo, zmieniła się formacja, także doszło tutaj kilku zawodników, a także kilku odeszło. Tak więc oczywiście na napadzie Lewandowski, a drugim napastnikiem jest nowy nasz zawodnik Filip Misiak, dziewięćdziesiąt jeden przyspieszenia, dwadzieścia jeden lat, no po prostu nasza nowa perełka. Świetnie, że mamy takiego zawodnika. Kolejno oczywiście na S P O Milik, no i potem trzech środkowych pomocników Matuszczyk, Linetty, a także oczywiście Grzegorz Krychowiak. Na obronie jakichś większych zmian nie było, oczywiście mamy tam Macieja Rybusa, Glika, Bednarka, no a także jest oczywiście Paweł Ulkowski, który musiał zastąpić Piszczka, który także zakończył niestety karierę, no tak jak niestety oczywiście Jakub Błaszczykowski. No niestety właśnie, e, no Błaszczykowskiego już nie będziemy mogli oglądać. No ale cóż poradzić, mamy na szczęście tego Misiaka, za chwilę zobaczycie, jak to jest świetny po prostu zawodnik. Zaczynamy spotkanie, ósma minuta i już tutaj strzał Rosjanów, ale na szczęście tylko w boczną siatkę. Kolejna sytuacja w trzydziestej minucie, Misiak do Milika, ten tutaj się zabawił, po chwili oddaje do Lewandowskiego, na ten jest faulowany tam przez bramkarza, sędzia dyktuje rzut karny, no i już za chwilę będziemy mieli pierwszą okazję na strzelenie bramki, no a co ciekawe jeszcze Juri Łodygin tutaj otrzymał czerwoną kartkę od sędziego, co jest dla mnie no sporym zaskoczeniem, ja bym tutaj na pewno e, czerwonej kartki nie dał. No ale cóż, my tylko na tym skorzystaliśmy oczywiście, tak więc nie ma się czym przejmować, no i oczywiście czekamy na rzut karny. Oczywiście wykona go nasz e, kapitan Robert Lewandowski, czyli sam zawodnik, który został poszkodowany w tej sytuacji. No i spójrzmy, jak on to wykorzysta. Robert Lewandowski mm, już tutaj bierze rozbieg. I Lewandowski, no i piłka w siatce, nie rzucił się tutaj bramkarz gości, gospodarzy znaczy. E, no i już prowadzimy od trzydziestej czwartej minucie, ważne e, trafienie tutaj naszego reprezentanta, no bo jeżeli tutaj zremisujemy lub przegramy, no to niestety nasze losy awansu będą już podzielone. Kolejna tutaj sytuacja, Misiak tym razem, no jak dla mnie tutaj ewidentnie był faulowany, jak w tamtej sytuacji jakoś tego nie było widać, no to tutaj zdecydowanie spójrzcie po oddaniu strzału, no bramkarz w niego po prostu wjechał, no jak dla mnie tutaj należał się rzut karny, no ale cóż, sędzia go nie podyktował, e, to tyle po pierwszej połowie, wygrywamy jeden do zera. E, no i cóż, w statystykach jak widać przewa-, przeważamy, Rosjanie nawet strzału celnego nie oddali. No i tutaj postanowiłem zrobić zmianę, wpuścić Kobylańskiego, ponieważ jest szybki na napad, natomiast Lewandowski przesunął się na S P O. W sześćdziesiątej trzeciej minucie akcja Rosjanów i jest tutaj uderzenie Dżagoewa, na szczęście niecelne. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Kobylański walczy tutaj o pozycję do Lewandowskiego, będzie okazja o uderzenie, no i już mamy dwa do zera, tak więc jest to pewne zwycięstwo w tym spotkaniu. Nasz kapitan tutaj ustalił wynik spotkania.
No i możemy już się cieszyć z trzech punktów. No a to jeszcze nie wszystko, tutaj jeszcze jedna rzecz się wydarzyła, ale to zobaczycie za chwilę, jeszcze spójrzcie na powtórkę. Świetnie tutaj uderzył bez szans golkiper gospodarzy. No i dziewięćdziesiąta minuta, odsłonili się całkowicie Rosjanie, piłka do Misiaka, on pokazuje swoje przyspieszenie, no i mógł tutaj kiwać, ale podał do Lewandowskiego, ten to wykorzystał, no i Lewy zdobywa tutaj w tym meczu hat-tricka, trzy gole naszego kapitana. No i cieszę się z takiej jego formy, on ma trzydzieści trzy lata, ale na szczęście na mistrzostwach jeszcze wystąpi, prawdopodobnie po nich zakończy karierę. No i nie wiem, wtedy jego zmiennikiem, e, znaczy następcą na pewno będzie Kobylański. Ale przed nami spotkanie z Belgią, no, która ma tyle punktów co my, e, bo przegrała z Hiszpanią. No i sprawa wygląda tak, że remis lub zwycięstwo daje nam awans, natomiast przegrana wiadomo, niestety eliminuje nas, no i wtedy Belgia wejdzie e, no, zamiast nas po prostu. Postanowiłem tutaj dokonać jednej zmiany, mianowicie wpuściłem na boisko Filipa Starzyńskiego za Linettego, który był lekko podmęczony. Jest to debiut Starzyńskiego, tak więc zobaczymy, jak to wypali. dwudziesta czwarta minuta, już tutaj Axel Witsel uderzał, na szczęście mamy na bramce Szczęsnego, który sobie z tym spokojnie poradził. W dwudziestej piątej minucie rzut rożny, no i spójrzmy, jak to wykorzystają. Jest główka Witsela, no i tym razem nieszczęsna poprzeczka nas musiała ratować. Po raz kolejny wielkie szczęście po naszej stronie. No tutaj czterdziesta piąta minuta, Filip Misiak wrzuca piłkę, Milik chciał główkować, no i niestety pada na murawę, coś tam się stało. E, zwijał się z bólu sędzia, po chwili oczywiście wstrzymał grę. No i niestety musiałem tutaj Milika zmienić, odniósł jakąś kontuzję. Miejmy tylko nadzieję, że jakąś niegroźną, która mm, no na przykład nie zaniży jego formy. Oczywiście za niego tutaj Kobylański wszedł, a na S P O przesunął się Lewandowski, tak jak to było w poprzednim spotkaniu. No i to tyle w pierwszej połowie. Więcej się nie działo. Wynik mamy, no ale cóż, jeden, jeden gol Belgu, Belgów, no i eliminuje nas, tak więc postanowiłem tutaj wpuścić Michała Żyro. Zobaczymy, czy on tutaj coś zmieni. No i przechodzimy już do drugiej połowy, pięćdziesiąta minuta, Filip Misiak wspaniale się przedziera, uderza, no ale niestety ładnie tutaj się spisał oczywiście Thibaut Courtois. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, jest rzut rożny tutaj go-, gości, jest główka, no ale na szczęście mamy Szczęsnego, który sobie z tym po prostu spokojnie poradził. No i osiemdziesiąta piąta minuta, Lewandowski przejmuje piłkę, będzie świetna okazja, Kobylański i Misiak wychodzą dwóch na jednego. Piłka do Misiaka, będzie świetna okazja, Filip Misiak, ale niestety znowu lepszy okazał się Thibaut Courtois. Jeszcze tutaj jakaś kontuzja mm, zawodnika e, gości, no i spójrzcie tutaj, osiemdziesiąta ósma minuta, no i spójrzcie tylko na tą akcję. E, no mój błąd tutaj w obronie, wychodzi Benteke, podaje do Kayembe, no a ten po prostu zmarnował tą sytuację. E, no nie wiem, jak można było to przestrzelić, jest to ogólnie chyba stworzony zawodnik przez FIFA. E, no i mieliśmy tutaj wielkie szczęście, a po chwili już sędzia zagwizdał po raz ostatni. No i możemy się cieszyć z awansu na Mistrzostwa Świata. No na pewno największym przegranym jest ten zawodnik Kayembe, E, przypominający troszkę Cuadrado, więc taki belgijski Cuadrado. E, no i dzięki temu, dzięki temu, że on nie strzelił, mamy awans, mamy drugie miejsce po wielkich trudach, ale najważniejsze, że jest, tak więc e, to już będzie tyle. Ja wam dziękuję, mam nadzieję, że odcinek się spodobał i że zostawicie łapkę, jeżeli będzie dużo łapek, no to oczywiście jutro lecimy z kolejnym odcinkiem, no bo w końcu przed nami Mistrzostwa Świata. Tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć!